W małej wiosce pod Krakowem, gdzie kamienne chaty pamiętają czasy króla Jana Sobieskiego, przez ponad dwieście lat żadna rodzina nie nazywała swoich dzieci podobnymi imionami. Żadne dziecko nie nosiło ubrań w identycznych kolorach. A gdy rodziły się bliźnięta, co zdarzało się zadziwiająco rzadko, jedna z nich zawsze znikała przed pierwszymi narodzinami. Miejscowe kobiety mówiły tylko tyle: matriarchini tak postanowiła. Przez dziesięciolecia nikt nie ośmielił się zapytać dlaczego. Aż do dnia, gdy odnaleziono zbutwiałe dokumenty w fundamentach starego kościoła, dokumenty, które ujawniły prawdę o tym, co naprawdę działo się z bliźniętami w roku tysiąc osiemset czterdziestym siódmym. Zanim przejdziemy do historii rodu Kowalskich i sekretu, który przez wieki trzymano pod kluczem, zastanów się, z jakiej części Polski nas słuchasz. Napisz w komentarzach swoje miasto, ciekawi nas, jak daleko sięga nasza społeczność miłośników mrocznych tajemnic. To, co odkryłem w tych dokumentach, na zawsze zmieniło moje postrzeganie tego, co ludzka natura potrafi zrobić w imię tradycji i strachu. Wioska Lipniki, położona w dolinie między wzgórzami małopolskimi, przez stulecia żyła według niezmienionych rytmów. Czterdzieści chałup krytych słomą, drewniany kościółek pod wezwaniem święta Agnieszki, młyn nad rzeczką Białką i cmentarz pamiętający najazd szwedzki. To tutaj, w tysiąc osiemset czterdziestym roku, mieszkała Katarzyna Kowalska, kobieta, której autorytet sięgał daleko poza granice wioski. Katarzyna, zwana przez wszystkich matriarchinią, nie była ani najstarsza, ani najzamożniejsza. Miała jednak dar, który w tamtych czasach ceniono ponad złoto, potrafiła odbierać porody bez strat. W epoce, gdy jedna na pięć kobiet umierała przy porodzie, jej ręce nie zaznały porażki. Gdy nadchodziła pora narodzin, wysyłano po nią nawet z odległych wiosek. Przychodziła zawsze z tym samym woreczkiem ziół, tą samą modlitwą i tą samą, nieugiętą zasadą. Nie mówimy o bliźniakach, powtarzała za każdym razem, gdy ktoś próbował poruszyć temat. Jej ciemne oczy, otoczone siecią zmarszczek, stawały się wtedy twarde jak kamień. To przynosi nieszczęście całej wsi. W tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku do Lipnik przybyła młoda para z Krakowa. Jan Wiśniewski, nauczyciel z gimnazjum, otrzymał posadę w miejscowej szkółce parafialnej. Jego żona, Magdalena, spodziewała się pierwszego dziecka. Byli wykształceni, nowocześni, pełni planów na przyszłość. Nie przyszło im do głowy, że w ich nowym domu obowiązują prawa starsze niż pisane księgi. Magdalena, córka krakowskiego aptekarza, przywykła do miejskich porządków, gdzie każde dziecko było błogosławieństwem, a bliźnięta uważano za szczególny dar opatrzności. Kiedy w siódmym miesiącu ciąży poczuła, że w jej łonie porusza się więcej niż jedno dziecko, ucieszyła się ogromnie. Janku, myślę, że będziemy mieli bliźnięta, powiedziała pewnego wieczoru, głaszcząc wypukły brzuch. Czuję, jak się szturchają nawzajem.
Jan, brodaty mężczyzna o łagodnych oczach, objął żonę czule. To będzie podwójna radość. Wyślemy list do twoich rodziców, będą zachwyceni. Nie wiedzieli, że ich słowa usłyszała sąsiadka, Agnieszka Nowak, która akurat niosła im świeże jajka. Kobieta zamarła przy progu, a kosz wyślizgnął się z jej rąk, rozbijając się o kamienną posadzkę. Jeśli to prawda, wyszeptała, patrząc na Magdalenę z mieszaniną współczucia i przerażenia. Musimy zawiadomić matriarchinię. Natychmiast. Tej samej nocy, gdy pierwszy śnieg okrył dachy Lipnik srebrzystą pierzyną, Katarzyna Kowalska zapukała do drzwi Wiśniewskich. W świetle świecy jej twarz wyglądała jak wykuta z kamienia, a czarne oczy świeciły niepokojąco. Słyszałam, powiedziała bez wstępów, przekraczając próg. Musimy porozmawiać. Magdalena, otulona wełnianym szalem, usiadła przy stole, nie spuszczając wzroku z matriarchini. Jan stanął za żoną, położywszy dłonie na jej ramionach w geście ochrony. Pani Kowalska, jeśli chodzi o porody, to... Zaczął. Nie chodzi o porody, przerwała mu ostro. Chodzi o to, co się stanie, jeśli wasze dziecko rzeczywiście okażą się bliźniętami. W tej wsi obowiązuje prawo starsze niż pamięć najstarszego mieszkańca. Prawo, które chroni nas wszystkich przed nieszczęściem. Katarzyna usiadła naprzeciwko pary, jej twarda twarz złagodniała nieco. Posłuchajcie uważnie, bo nie będę tego powtarzać. Przed dwoma wiekami, w roku tysiąc sześćset czterdziestym siódmym, do naszej wioski przyszła plaga. Nie taka zwykła, jakie znamy z opowieści. Ta była inna, zabijała tylko w parach. Najpierw ojca, potem matkę. Najpierw brata, potem siostrę. Zawsze w parach, jakby śmierć szukała równowagi. Magdalena poczuła, jak dziecko czy dzieci poruszają się niespokojnie w jej łonie. To tylko przesąd, wyszeptała. Przesąd. Katarzyna podniosła głos. Przesądem nazwiesz śmierć czterdziestu ludzi. Przesądem nazwiesz to, że plaga ustała dopiero wtedy, gdy ostatnie bliźnięta zostały rozdzielone. Cisza, która zapadła w izbie, była gęsta jak zimowy mgła. Tylko trzask drewna w piecu przerywał złowrogą ciszę. Co to znaczy rozdzielone? Spytał Jan, choć w głębi serca już znał odpowiedź. Matriarchini spojrzała mu prosto w oczy. To znaczy, że od tamtej pory w Lipnikach może żyć tylko jedno dziecko z pary. Drugie musi odejść, zanim przyłgnie do tego świata na tyle mocno, by ściągnąć na nas wszystkich klątwę. Magdalena podskoczyła, jej ręce ochronnie objęły brzuch. To barbarzyństwo. Nie pozwolę.
Pozwolisz, odpowiedziała spokojnie Katarzyna. Bo jak nie, to cała wieś stanie przeciwko wam. A ja będę musiała zrobić to, co zrobiłam już dwanaście razy przez ostatnie dwadzieścia lat. I za każdym razem rodzina została bezpieczna, a wieś przetrwała. W następnych tygodniach życie w Lipnikach stało się dla Wiśniewskich nieznośne. Sąsiedzi unikali ich wzroku, dzieci przestały przybiegać po słodycze, które Magdalena zawsze miała dla nich w kieszeniach fartucha. Nawet ksiądz, dotąd życzliwy staruszek, zaczął omijać ich dom podczas wizyt duszpasterskich. Jan próbował dochodzić prawdy. Przesiadywał wieczorami w karczmie, nakłaniając starszych mężczyzn do rozmowy. Większość milczała, ale pewnego wieczoru Wojciech Mazur, najstarszy mieszkaniec wioski, przysiadł się do jego stolika. Chcesz wiedzieć o bliźniakach? Spytał, popijając słabe piwo. Opowiem ci o Mariannie Kowalskiej. Jan spojrzał na niego uważnie. Kowalskiej. Krewna matriarchini. Siostra. Była starszą córką, miała odziedziczyć tę funkcję. Ale w tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku sama urodziła bliźnięta. Dwóch chłopców, pięknych jak aniołki. Katarzyna była wtedy młoda, dopiero uczyła się od matki tajników. Starzec przerwał, jego wzrok pobiegł w kierunku drzwi, jakby sprawdzając, czy nikt nie podsłuchuje. Co się stało? Nalegał Jan. Marianna odmówiła. Powiedziała, że to jej dzieci i nikt jej ich nie odbierze. Katarzyna błagała, całą noc klęczała pod jej oknem. Ale Marianna była uparta. Postanowiła wyjechać z wioski razem z mężem i oboma synami. Wojciech dopił piwo i wytarł usta rękawem. Nigdy nie dojechali do Krakowa. Znaleziono ich po trzech dniach przy drodze. Całą rodzinę. Marianna i jej mąż zmarli na jakąś dziwną chorobę, ręce mieli czarne, jakby je ogień palił. A bliźnięta, bliźnięta zniknęły. Nigdy ich nie odnaleziono. Jan poczuł, jak zimny dreszcz przebiega mu po plecach. Myśli pan, że to Katarzyna? Starzec potrząsnął głową. Nie wiem, ale wiem, że od tamtej pory Katarzyna nigdy się nie pomyliła. I że od tamtej pory w Lipnikach nikt nie zmarł na żadną dziwną chorobę. Czy to przypadek? Sam oceń. Tej nocy Jan wrócił do domu z duszą pełną wątpliwości. Magdalena czekała na niego przy kominku, jej twarz była blada, a pod oczami widniały ciemne cienie. Janku, coś się dzieje, wyszeptała. Czuję, jak się poruszają. Ale to nie jest normalne. To jakby się szarpały.
Jan objął żonę, czując pod dłonią nerwowe ruchy w jej brzuchu. W ciszy zimowej nocy dobiegł ich z oddali dźwięk dzwonów kościelnych. Biły powoli, żałobnie, jakby ktoś właśnie umarł. Z nastaniem marca ciąża Magdaleny zbliżała się ku końcowi. Jej brzuch był ogromny, a ruchy dzieci coraz bardziej gwałtowne. Czasami, w ciszy nocy, Jan słyszał dziwne dźwięki dobiegające z wnętrza żony, jakby stłumione płacze lub szarpanina. Pewnego ranka Magdalena obudziła się z krzykiem. Na jej koszuli nocnej widniała ciemna plama, nie była to krew, lecz coś gęstszego, o metalicznym zapachu. One się biją, wyszeptała, ściskając brzuch. Czuję, jak się szarpią. Jakby, jakby jedna chciała powstrzymać drugą przed narodzinami. Jan pobiegł po doktora z Krakowa, ale gdy ten przybył, stwierdził tylko, że poród może nastąpić lada moment i że w brzuchu rzeczywiście rosną bliźnięta. Nigdy nie widziałem tak agresywnych ruchów płodu, przyznał doktor, pakując swoje instrumenty. Ale medycyna nie zna granic ludzkich możliwości. Będzie pani potrzebować pomocy przy porodzie. Znam tutaj lokalną akuszerkę, podobno bardzo doświadczoną. Nie, przerwała mu Magdalena. Nie Katarzyna Kowalska. Każdy, tylko nie ona. Ale gdy tej nocy zaczęły się skurcze, Jan nie miał wyboru. Żadna z kobiet w wiosce nie odważyła się przyjść na pomoc, bojąc się gniewu matriarchini. O świcie, gdy Magdalena krzyczała z bólu, Jan pobiegł do chaty Katarzyny. Zastał ją siedzącą przy stole, jakby na niego czekała. Przed nią leżał otwarty woreczek z ziołami i dziwne, metalowe narzędzie, którego nigdy wcześniej nie widział. Wiedziałam, że przyjdziesz, powiedziała, wstając. Przygotowywałam się na ten dzień od trzech miesięcy. Kiedy doszli do domu Wiśniewskich, krzyki Magdaleny było słychać na całą wieś. Katarzyna wszła do izby z kamienną twarzą, ale Jan dostrzegł w jej oczach coś, czego się nie spodziewał, strach. To nie będzie zwykły poród, powiedziała, badając Magdalenę. One rzeczywiście się biją. Jedna próbuje wyjść pierwsza, druga ją powstrzymuje. W czterdzieści lat pracy nigdy czegoś takiego nie widziałam. Gdy zbadała brzuch dokładniej, jej twarz stała się jeszcze błędsza. Musimy działać szybko. Jeśli obie wyjdą żywe jednocześnie, mogą ściągnąć na wieś to, czego wszyscy się boimy. Poród trwał osiemnaście godzin. W tym czasie całe Lipniki zamarły w oczekiwaniu. Ludzie nie wychodzili z domów, dzieci nie bawiły się na podwórkach, nawet psy przestały szczekać. Z domu Wiśniewskich dobiegały krzyki Magdaleny i dziwne, rytmiczne śpiewy Katarzyny, stare zaklęcia, które babki przekazywały córkom przez wieki. O północy, gdy księżyc schował się za ciemne chmury, z domu dobiegł ostatni, rozdzierający krzyk Magdaleny, a potem cisza. Jan, który przez cały czas czekał na dworze, wpadł do izby.
Zastał Magdalenę leżącą bez przytomności, blade jak prześcieradło. Przy jej nogach stała Katarzyna, trzymając w ramionach małe zawiniątko. Gdzie drugie? Spytał, rozglądając się po izbie. Matriarchini spojrzała na niego z wyrazem, którego nie potrafił odczytać. Było tylko jedno, Janie. Myliłeś się co do bliźniąt. Kłamiesz! Krzyknął, chwytając ją za ramiona. Przez miesiące czuliśmy dwa serca, dwa ciała. Co zrobiłaś z drugim dzieckiem? Katarzyna delikatnie położyła zawiniątko w drewnianej kołysce i odwróciła się do Jana. W jej oczach widział coś, co sprawiło, że poczuł się jak dziecko zagubione w ciemnym lesie. Posłuchaj uważnie, bo powiem to tylko raz, zaczęła cicho. To, co się dziś stało, musiało się stać. Drugie dziecko urodziło się martwe. Takie jest prawo natury w przypadku bliźniąt. Jedno zawsze jest słabsze. Gdzie jest ciało? Domagał się Jan. Pochowałam je zgodnie z tradycją. W miejscu, gdzie nikt go nie znajdzie. To lepiej dla wszystkich. W tym momencie Magdalena obudziła się z jękiem. Jej pierwsze słowa były pytaniem o dzieci. Jedno przeżyło, powiedziała Katarzyna, podając jej zawiniątko. Chłopiec. Silny i zdrowy. Magdalena objęła dziecko, ale jej oczy szukały czegoś więcej. A drugie? Gdzie drugie moje dziecko? Nie było drugiego, powiedziała twardo Katarzyna. Nigdy nie było. I jeśli chcecie żyć w spokoju w tej wsi, nigdy więcej o tym nie wspomnicie. Kiedy myśleliśmy, że widzieliśmy już wszystko, horror w Lipnikach się nasila. Jeśli ta historia przyprawia cię o dreszcze, podziel się tym filmem z przyjacielem, który kocha mroczne tajemnice, naciśnij ten przycisk lubię, aby wesprzeć nasze treści i nie zapomnij subskrybować, aby nigdy nie przegapić takich historii. Odkryjmy razem, co dzieje się dalej. Ale Jan nie mógł się z tym pogodzić. Przez następne tygodnie, gdy Magdalena dochodziła do siebie po porodzie, on chodził po wsi jak opętany, szukając śladów drugiego dziecka. Przekopał każdy zakątek swojego ogrodu, przeszukał stodołę, nawet zaglągnął do starej studni za domem. Prawda wyszła na jaw dopiero po miesiącu, w najbardziej nieoczekiwany sposób. Agnieszka Nowak, ta sama sąsiadka, która podsłuchała rozmowę o bliźniętach, przyszła do Wiśniewskich w środku nocy. Była roztrzęsiona, jej oczy czerwone od płaczu. Muszę wam coś powiedzieć, wyszeptała, rozglądając się nerwowo. O waszym drugim dziecku. Katarzyna mi kazała milczeć, ale nie mogę już dłużej. Jan i Magdalena usiedli przy stole. Magdalena trzymała na rękach swojego synka, który spokojnie spał. Drugie dziecko żyło, zaczęła Agnieszka. Urodziło się kilka minut po pierwszym. Była to dziewczynka, równie zdrowa jak chłopiec. Ale Katarzyna... Katarzyna powiedziała, że tak nie może być. Magdalena poczuła, jak słabną jej nogi. Co? Co się stało z moją córką?
Katarzyna zabrała ją do piwnicy pod swoim domem. Tam jest, tam jest miejsce, o którym nikt nie wie. Stara krypta z czasów, gdy w tej wsi stał zamek. Katarzyna trzyma tam wszystkie, wszystkie drugie dzieci z bliźniąt. Jan podskoczył z krzesła. Co? Żywe? Agnieszka potrząsnęła głową, łzy płynęły jej po policzkach. Nie, już nie. Ale były żywe, gdy je tam zanosła. Katarzyna karmi je specjalnym wywarem z ziół, który, który sprawia, że zasypają na zawsze. Mówi, że to łagodne, że nie cierpią. To morderstwo! Krzyknął Jan. To tradycja, odpowiedziała cicho Agnieszka. Tradycja, która chroni wieś przed klątwą. Katarzyna robiła to przez całe swoje życie, tak jak jej matka przed nią i babka przed matką. W tej piwnicy jest dwanaście małych ciał. Wszystkie drugie dzieci z bliźniąt urodzonych w Lipnikach przez ostatnie pięćdziesiąt lat. Magdalena zemdlała, zaciskając kurczowo dziecko do piersi. Jan złapał ją, zanim upadła, ale jego umysł już pracował gorączkowo. Gdzie jest ta piwnica? Spytał. Pod domem Katarzyny. Wejście jest ukryte pod starą skrzynią w spiżarni. Ale Jan, jeśli tam pójdziesz, Katarzyna cię zabije. Ona nie pozwoli, żeby ktoś zniszczył tradycję, która chroni wieś. Tej nocy Jan nie spał. Gdy Magdalena i dziecko zasnęły, wyszedł z domu i skierował się ku chacie matriarchini. Nie szedł tam jednak w poszukiwaniu zemsty. Szedł tam po prawdę. Zastał Katarzynę siedzącą przy kominku, jakby na niego czekała. W jej dłoniach lśnił ostry nóż. Wiedziałam, że przyjdziesz, powiedziała, nie odwracając się. Agnieszka nie potrafiła dochować sekretu. Zawsze była słaba. Chcę zobaczyć moją córkę, powiedział Jan, jego głos drżał ze złości i bólu. Możesz, odpowiedziała Katarzyna, wstając. Ale musisz wiedzieć, że gdy ją zobaczysz, nie będziesz mógł stąd odejść. Nie mogę pozwolić, żeby ktoś z zewnątrz zniszczył to, co chroni tę wieś od dwóch wieków. Poprowadziła go do spiżarni, odsunęła ciężką skrzynię i odsłoniła ukryte schody prowadzące w głąb ziemi. W świetle świecy Jan zobaczył wąski korytarz wykuty w skale. Tu jest najstarszy sekret Lipnik, powiedziała Katarzyna, schodząc po stopniach. Krypta z czasów, gdy ta ziemia należała do rodu von Lipniców. Niemieccy rycerze, którzy zginęli w czasie najazdu tatarskiego w tysiąc dwieście czterdziestym pierwszym roku. Na dole czekała ich mała komnata z kamiennymi ścianami. Wzdłuż ścian stały małe, drewniane trumienki. Dwanaście identycznych skrzyń, każda ozdobiona prostym krzyżem. Tutaj spoczywają wszystkie drugie dzieci, powiedziała Katarzyna, jej głos echo odbijało się od kamiennych ścian. Twoja córka jest w ostatniej trumience. Zmarła spokojnie, we śnie, tak jak wszystkie przed nią.
Jan podszedł do wskazanej skrzyni i delikatnie otworzył wieko. W środku, otulona białym płótnem, leżała maleńka dziewczynka. Miała te same rysy co jej brat, delikatny nosek, małe usta, ciemne włoski. Wyglądała, jakby spała. Dlaczego? Wyszeptał, łzy płynęły mu po policzkach. Dlaczego musisz zabijać niewinne dzieci? Katarzyna usiadła na kamiennej ławie, nóż wciąż trzymała w dłoni. Bo taka jest prawda o bliźniętach, Jan. Prawda, którą znam od mojej babki, która znała ją od swojej babki. Bliźnięta to nie jest błogosławieństwo. To przekleństwo. Jedno dziecko ma duszę, drugie ma coś innego. Katarzyna opowiedziała mu wszystko. O tym, jak w tysiąc sześćset czterdziestym siódmym roku do Lipnik rzeczywiście przyszła plaga, ale nie taka, jak myśleli mieszkańcy. To była plaga obłędu. Ludzie zaczynali widzieć podwójnie, słyszeć głosy, które nie istniały. Żony mordowały mężów, przekonane, że to nie są ich prawdziwi mężowie, lecz jacyś identyczni naśladowcy. Dzieci uciekały od rodziców, krzycząc, że to nie są ich prawdziwi rodzice. Wszystko zaczęło się od narodzin bliźniąt, ciągnęła Katarzyna. Dwóch chłopców, identycznych jak dwie krople wody. Matka nie potrafiła ich odróżnić. Nikt nie potrafił. A potem zaczęły się dziwne rzeczy. Jeden z chłopców płakał, gdy drugi się śmiał. Jeden spał, gdy drugi nie mógł zasnąć. Jakby dzielili między sobą jedną duszę. Jan słuchał w milczeniu, wciąż patrząc na swoją martwą córkę. Plaga rozprzestrzeniała się z każdym dniem. Ludzie tracili zdolność odróżniania prawdy od fałszu, rzeczywistości od złudzenia. Aż stara wiedźma, która mieszkała w lesie, powiedziała prawdę. Gdy na świat przychodzą bliźnięta, jedna dusza dzieli się na pół. Połowa zostaje w jednym ciele, połowa w drugim. Ale świat nie jest stworzony dla podzielonych dusz. One walczą ze sobą, próbując się połączyć, a ta walka wpływa na wszystkich wokół. To przesąd! Krzyknął Jan. To doświadczenie, odpowiedziała twardo Katarzyna. Wiedźma powiedziała, że jedynym sposobem na zatrzymanie plagi jest pozwolenie jednej duszy wrócić do właściwego miejsca. Jedno z bliźniąt musi umrzeć, żeby drugie mogło żyć pełnią życia. Jan w końcu zrozumiał. I od tamtej pory wasza rodzina chroni wieś, dokończyła Katarzyna. Przez dwieście lat w Lipnikach nie było ani jednego przypadku obłędu, ani jednej śmierci z powodu dziwnych chorób. Za to, że dwanaście dzieci musiało umrzeć, czterysta innych żyje w spokoju.
Katarzyna wstała i podeszła do Jana. Teraz znasz prawdę. Musisz podjąć decyzję. Albo zabiorę cię do twojej córki na zawsze, albo wrócisz do żony i syna i nigdy więcej nie wspomnisz o tym, co tutaj widziałeś. Jan patrzył na trumnę swojej córki, potem na Katarzynę, w końcu na nóż w jej dłoni. W jego umyśle toczyła się walka między żalem a rozsądkiem, między sprawiedliwością a pragnieniem życia. Jeśli wrócę, powiedział w końcu, jak będę mógł patrzeć na swojego syna, wiedząc, że jego siostra została zamordowana. Będziesz patrzył na niego jak na dziecko, które ma pełną duszę i może żyć szczęśliwie, odpowiedziała Katarzyna. I będziesz wiedział, że twoja córka nie umarła na darmo. Umarła, żeby jej brat mógł żyć, a cała wieś mogła spać spokojnie. Jan został w krypcie jeszcze przez godzinę, żegnając się z córką, której nigdy nie poznał. Potem wrócił do domu, do żony i syna. Nigdy nie opowiedział Magdalenie prawdy o tym, co stało się z ich córką. Powiedział tylko, że Agnieszka się myliła, że drugie dziecko rzeczywiście urodziło się martwe i zostało pochowane zgodnie z tradycją. Magdalena nigdy mu nie uwierzyła do końca, ale nie nalegała. Być może w głębi serca wolała nie znać prawdy. Ich syn, Michał, dorastał jako zdrowe, szczęśliwe dziecko. Był inteligentny, łagodny, pełen życia. Czasami Jan zastanawiał się, czy rzeczywiście miał w sobie pełną duszę, czy to była tylko sugestia Katarzyny. Ale kiedy patrzył na syna, który nigdy nie miał koszmarów, nigdy nie słyszał głosów, który bez trudu rozróżniał prawdę od fałszu, zaczynał wierzyć, że może matriarchini miała rację. Katarzyna Kowalska zmarła w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku, przekazując swój sekret najstarszej córce. Tradycja trwała dalej, aż do początku dwudziestego wieku, gdy młodzi ludzie zaczęli wyjeżdżać z wioski do większych miast. Ostatnie bliźnięta urodziły się w Lipnikach w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Od tamtej pory wieś powoli wymarła, a jej sekrety pochowano razem z ostatnimi mieszkańcami. Ale dokumenty, które odnaleziono w fundamentach kościoła w dwa tysiące osiemnastym roku, opowiadają inną wersję tej historii. Wersję, która rzuca nowe światło na działania matriarchini i prawdziwy powód, dla którego nie mówiło się o bliźniętach. W jednym z dokumentów, napisanym ręką samej Katarzyny Kowalskiej, znajduje się wyznanie, które zmienia wszystko. Bóg mi świadkiem, że robiłam to, co musiałam. Ale prawda jest taka, że nigdy nie było żadnej klątwy bliźniąt. To była inna klątwa, klątwa ubóstwa i głodu. W latach głodu, gdy nie było dość jedzenia dla wszystkich, rodziny musiały wybierać. Drugie dziecko oznaczało podwójny koszt, podwójne ryzyko śmierci z głodu.
Lepiej było jedno zdrowe dziecko niż dwoje słabych i chorych. Wymyśliłam historię o duszy dzielonej na pół, bo ludzie potrzebowali czegoś więcej niż surowa prawda o braku chleba. Potrzebowali wierzyć, że to, co robię, ma głębszy sens. A ja, ja potrzebowałam wierzyć, że nie jestem morderczynią, lecz wybawicielką. Dwanaście dzieci umarło przez moje ręce. Nie dla dobra wioski, nie przez klątwę. Umarły, bo ich rodziny były zbyt biedne, by je wykarmić. I każde z tych dzieci mogło żyć, gdybym była odważniejsza, by powiedzieć prawdę o nędzy zamiast wymyślać bajki o przeklętych duszach. Ten wpis, datowany na kilka dni przed śmiercią Katarzyny, ujawnia prawdę, która przez ponad sto pięćdziesiąt lat była skrywana pod płaszczem mistycyzmu i tradycji. Matriarchini nie była strażniczką starożytnej mądrości, lecz kobietą złamaną przez okoliczności, która znalazła sposób na radzenie sobie z niemożliwymi wyborami. Ale czy to czyni jej czyny mniej okrutnymi? Czy powód ma znaczenie, gdy w ziemi wciąż spoczywają ciała dwunastu niewinnych dzieci? Jan Wiśniewski nigdy nie dowiedział się prawdy. Żył z przekonaniem, że jego córka zmarła dla wyższego dobra, że jej śmierć miała sens. Może to było lepsze niż poznanie prawdy, że umarła tylko dlatego, że w tysiąc osiemset czterdziestym siódmym roku w małej polskiej wiosce nie było dość chleba dla wszystkich. Współczesne Lipniki to tylko ruiny. Kilka zniszczonych fundamentów, zarośnięty cmentarz i stary kościół, którego dzwony już nigdy nie zabiją. Dom Katarzyny Kowalskiej runął w latach sześćdziesiątych, ale miejscowi twierdzą, że czasami, w ciemne, zimowe noce, wciąż można usłyszeć płacz dzieci dobiegający z miejsca, gdzie kiedyś stała jej piwnica. Czy to wyrzuty sumienia, które nawet po śmierci nie dają spokoju matriarchini? Czy może dusze dwunastu dzieci wciąż czekają na sprawiedliwość? A może to tylko wiatr, który gra w ruinach starego domu, a nasza wyobraźnia dodaje do tego płacz, którego pragniemy usłyszeć? Ta tajemnica pokazuje nam, jak daleko ludzie potrafią posunąć się w imię tradycji, jak bardzo potrzebujemy wierzyć, że nasze najokrutniejsze czyny mają głębszy sens. Czasami prawda jest prostsza i bardziej bolesna niż najbardziej skomplikowane wyjaśnienia. Co myślisz o tej historii? Czy wierzysz, że wszystko zostało ujawnione? Zostaw swój komentarz poniżej. Jeśli podobała Ci się ta opowieść i chcesz więcej takich historii grozy, subskrybuj, włącz powiadomienia i podziel się z kimś, kto kocha tajemnice. Do zobaczenia w następnym filmie.